Witam serdecznie wszystkich ze Słonecznego Żywca. Dzisiaj tylko taki krótki odcinek. Na wstępie chciałem podziękować panu Rafałowi, który udostępnił mi pistolety PORPHIS do prób. Jeden u niego zakupiłem, więc w najbliższym czasie będziecie mogli oglądać kolejne filmy i opowiem więcej o tym sprzęcie. Tutaj mamy pistolet, który zakupiłem. Miałem możliwość testowania go w akcji i powiem Wam, że jest to narzędzie, które jest godne polecenia. Nie będę tutaj rozwodził się na tym, kto jest producentem, ile to narzędzie kosztuje, aczkolwiek jeżeli macie możliwość zakupić takie narzędzie, jest to narzędzie naprawdę godne polecenia. Pistolet jest bardzo ładnie wykonany, jeżeli chodzi o estetykę. Ma dyszę tulipanową nacinaną, rozmiar jeden trzy. Powiem Wam, że jest to tak moim zdaniem, jakbym to miał określić w takim najprostszy sposób, coś jakby zrobić hybrydę Saty z Iwatą. Nakładanie jest bardzo podobne do Saty. Tutaj cała obsługa tego pistoletu jest bardzo zbliżona do Saty, nawet to jak w ręce leży. Natomiast atomizacja i kropla jest tutaj jak u Iwaty. Jest bardzo drobna, bardzo mała, przez co pistolet precyzyjnie nanosi materiał i jesteśmy w stanie odwzorować nim nawet bardzo drobną japońską morkę. Przy tym pierwszym lakierowaniu, które miałem możliwość tym pistoletem zrobić, powiem, że miotła jest bardzo duża i tutaj na po prostu całej szerokości tej miotły pistolet równo nanosi materiał, niezwykle precyzyjnie. Jest też bardzo czuły na ustawienie na przykład ciśnienia. Jeżeli tutaj przestawiamy ciśnienie na tym dolnym pokrętle, niewielki ruch tego pokrętu, pokrętła powoduje już znaczącą zmianę wartości ciśnienia, przez co naprawdę trzeba przy regulacji y, używać delikatnych ruchów i minimalnie przesuwać to pokrętło, gdyż jeżeli ktoś sobie tym pokręci tak troszeczkę więcej, zmiana ciśnienia jest diametralna. Ech.
Długo jakby zwlekałem z tym, żeby spróbować te pistolety. Kolega się tu do mnie już wcześniej zwracał, jakoś ze względu na to, że nie miałem czasu, odciągałem to jakby w, przy-, w przyszłość. Teraz się zdecydowałem i dziękuję mu bardzo za to, że mi to wysłał, że mi to uz-, udostępnił do, do testów. Sam fakt, że zakupiłem ten pistolet u, u kolegi, świadczy o tym, że, że mi się to sp-, spodobało jako narzędzie. Tutaj nie będę tego zachwalał, bo to nie na tym polega. Aczkolwiek powiem, że jeżeli nawet biorąc to do ręki chciałem znaleźć jakąś wadę i jakiś, powiedzmy, element zaczepny, którego bym się mógł uczepić i powiedzieć, że coś z tym jest nie tak, nie udało mi się tego znaleźć, bo naprawdę od samego wykonania, od estetyki, poprzez ergonomię i poprzez to, jak ten sprzęt działa, naprawdę nie da się temu nic zarzucić. Nagram jeszcze kilka filmów o tym sprzęcie, bo firma ta robi różne modele. To jest akurat model taki P R D siedemset siedemnaście. On jakby charakteryzuje się tym, że ten transfer nanoszonego materiału jest ponad sześćdziesiąt pięć procent, czyli pistolet jest taki, że jest oszczędny. Więc przy najbliższych lakierowaniach postaram się jeszcze coś nagrać i wrzucić. Natomiast ten film wrzucam jako, jako zwiastun i jako podziękowanie dla kolegi Rafała za to, że udostępnił sprzęt do testów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie wieczorową porą ze słonecznego Żywca, Kazek Lakiernik.